Mhm. Dzień dobry kochani, a jest was ponad czternaście tysięcy już na Ministerstwie Satyry. Dziękujemy serdecznie. Dziś będzie odcinek wyjątkowy, znowu zrobimy odcinek memowy, gdyż po spotkaniach na Alasce pojawiło się tyle memów, no i Trump się oburzył na te memy, no i pisał, że tam w tych mediach, że ła, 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 i tak krzyczał, więc stwierdziłem, że <laughs> możemy je zebrać.
Jeszcze raz.
Ła, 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 tak, no, tam.
O!
On jak pisze, że tak ła, ła, ła. E, tak.
Talent masz, widzę.
E, więc dziś zrobimy taki przegląd memów po Alasce, ze względu na to, że nie, nie wszyscy z was korzystają z social mediów, nie widzieli tego.
Ukryty.
Jeżeli nie widzieliście poniedziałkowego kapcia, to też was zapraszam, bo tam był taki wcześniejszy ła, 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 wcześniejszy malarz, a właściwie to, co z niego zostało, być może zęby, być może w pudełku po papierosach, być może w Rosji. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to gorąco zapraszam do nadrobienia. A teraz co? Przejdźmy do przeglądu. Ja mam pierwszy taki z brzegu, tylko ja nie za bardzo go rozumiem, bo tu są, no widzisz, tak średnio i tak wychodzi, że pokój,
A ty znasz angielski? A, bo, bo ja nie znam. Ja, ja, nie- ja nie znam, nie potrafię tego prze, przetłumaczyć.
przessanie rosyjskich kurczaków, koguta.
No, tak?
Jak się ssie koguta?
Okej.
Ja nie wiem.
Nie wiem, nigdy nie ssałem, a jeżeli...
Ale to jest jakieś rosołowe ten, że o co tu chodzi? Nie wiemy.
Może wiesz co, że tutaj taka aluzja, że Donald Trump na y, kurczaka, że albo lubi rosół, tak?
Lubi rosół.
Nie, w sobotę był, w piątek było spotkanie.
No, no to też nie pasuje, bo to w niedzielę zazwyczaj rosół.
No, nie wiem. To
E, natomiast
indyka chyba bardziej. To a my, mi się kojarzy.
psa indyka?
Może. A nie wiem, jaki jest, może to indyk jest właśnie.
No,
Bo ja nie znam angielskiego, wiesz, nie?
nie, nie, nie.
Pierwszy raz.
Ja też nie. E, dajcie znać, o co chodzi, bo my nie wiemy. Natomiast e, nie jest zbyt zadowolony, ale po twarzy widać, że ma podejście zadaniowe. Trzeba to zrobić i koniec.
A jak... Tak, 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 tak. No rozumiem, że tu tak, taka okładka do The Times y, byłaby.
The Times. <laughs>
No okej.
Okej, nie wiemy, czy w Timesie się znajdzie.
No dobrze.
E,
A, to z Rosji widzę. Jakieś, no.
nie, to, to jest, wiesz co, ja bardzo lubię kino i to jest Lot nad kukułczym gniazdem. Nawet za plecami Trumpa siedzi młody Danny DeVito. O, taka ciekawostka.
Tak?
No, no i, i to był film, że dzieje się w Wariatkowie i tu posadzili go.
Okej. Mhm.
<laughs> Ja, ja nie wiem.
No.
Oburzające są te. My protestujemy. Proszę się nie śmiać z prezydenta U S A. Tak bym powiedział.
Tak, no tutaj tam napisane, że Putin zakończy, tak, no tak, tak, tak.
Tak, proszę się nie śmiać z prezydenta Trumpa. Następny mamy, że no, czyści Putinowi obuwie.
A, to odwrotna taka droga.
A, od miliardera do pucybuta.
Jak od miliardera do pucybuta, no.
A, w ten sposób.
Ładne.
No.
No, taka wiesz, e, rosyjska, mówię rosyjska, no rosyjska może, tak, w sumie tak, nie?
Mhm.
Amerykański sen y, w rzeczywistości, nie?
Mhm.
Czyli tak, dziedziczysz, odziedziczyłeś majątek, nie?
A.
I odwrócony miliarder, tak?
Odwrócony miliarder, tak.
Odziedziczył majątek, potem wiesz, zbankrutował, potem wrócił, a na koniec czyści buty, tak?
A na koniec czyścił buty.
No.
A może to jest, wiesz, w Rosji może jest embargo na pastę.
A, że to taki hit eksportowy.
No taki gest, taki gest dobrej woli, nie? Patrz, Władimir, my mamy, że tak się pochwali.
No okej.
Nie wiem, no.
No masz, masz.
Może tu następny mem, taki bardziej artystyczny chyba.
Pokaż następny.
E, Trump robi za wiolonczelę chyba.
Okej. No to nie wiem, co jest na dole napisane.
Tylko ja nie wiem, po czym ten smyczek, to podpis jest, wiesz? E, I aut, nie, niżej chyba.
Po brzuchu.
Pod krawatem aż.
Co? Nadbrzusze. Podbrzusze. Okej.
Na dłudzie. <laughs> Po, po nadłudziu mu jeździ.
Naducie. Po naduciu.
Po tej małej strunie. Znaczy nie wiem jakiej, no ale ten yy, gra na strunie. Tu mam następny obrazek. W Stanach Zjednoczonych jest teraz afera, bo pewna aktorka taka dosyć urodziwa reklamuje dżinsy i tam on, mówi się, że I have good geans, ale można to też odbierać, że ma się dobre geny.
A.
No i tam środowiska lewicowe się bardzo oburzyły. Natomiast tu w podobnej pozie stworzono mema z Trumpem, no i że też ma
To jakaś marka odzieżowa mogłaby wykorzystać, tak. No.
dobre geny rosyjskie, tylko że na twarzy.
No.
No to bardzo niesmaczne. Ja tu protestuję, no niesmaczne te, to znaczy nie, że niesmaczne te geny, że próbowałem, <laughs> tylko obrazek bardzo niesmaczny.
Że co? Niestety.
Ja myślę, że jeżeli on zobaczył, to się bardzo oburzył.
A, myślałem, że to jakieś cukierki. Okej. A, że mu przykro było.
Tak, tak.
Ojej.
Bo no, że oblał się jogurtem rosyjskim.
Ojej.
Nie podoba mi się to.
Ojej.
No tak, tak. E, kolejny z memów. Wydaje mi się, że No to jest mocna szpila, bo amerykańska armia w filmach, wiesz, że takie kozaki, a w realnym życiu to ten dywan przed Putinem tam układają.
Tak, no tutaj. No.
No to jest najbardziej chyba taka oburzająca historia, to chyba wzburzało tę opinię publiczną w internecie.
No wiesz co, no po tym wycofaniu z Afganistanu, no jest jakiś taki też syndrom. Mm.
Słabą serię mają, prawda?
Słabą serię, tak. No oczywiście był, ktoś może powiedzieć, dobra, ale był ten Iran, no ale to nie była ta, wiesz, nie byli ci żołnierze, tak, byli jacyś tam piloci, to trochę inaczej wyglądało, no a jeżeli chodzi o tutaj tych żołnierzy, no to właśnie oni muszą się takimi rzeczami zajmować.
Jakbyś obejrzał ten obrazek, jakbyś obejrzał,
No wtopa moim zdaniem też niesamowita, no bo y, takie rzeczy powinna obsługa robić jakaś, no ale znowuż y, robione na ostatni moment, nie było komu rozłożyć temu, tego dywanu.
może nikt nie chciał, wiesz, jak to się klauzura sumienia.
Y, <laughs> a, że mam klauzulę, ja nie mogę, niestety odmawiam, powołuję się na klauzulę sumienia.
Ja nie mogę, ja nie mogę. Tak, mo- no ja bym się powołał.
A tu żołnierz, rozkaz i wiesz, i muszą, tak?
Tak, tak. E, ja się zastanawiam, jakbym był młodym Amerykaninem i bym widział tak, e, taka tchórzliwa ucieczka z Afganistanu, później ta parada dla Trumpa, gdzie to wyglądało tragicznie.
No, no mówię, nie, że...
Teraz ten dywan. No, zastanowiłbym się dwa razy, czy chcę przykładać do tego rękę, bo jednak te zaciąganie się do tej amerykańskiej armii, no to w dużej mierze no, to ta taka propaganda sukcesu siły, a Trump to wszystko niszczy.
No niszczy, no trochę po tych, trochę, co robisz?
Takim, takim zachowaniem.
A, tam w armii.
To tu, to tu te, a, to ty ten od dywanów jesteś, no.
Okej, dobra. Na razie. Na razie, tak, nie?
Klauzura sumienia zabrania mi z tobą rozmawiać.
Zabrania mi się spotykania z tobą, tak, no.
Tak, no i kolejny mem, no, że amerykańska flaga za dolara.
No, myślę, taka trochę na wyrost. To jednak na wyrost.
Wyrost, no w końcu nie padało, tak. To.
Wiesz, z tym dywanem, no takie bardziej, że tak powiem, celne, tak, tu wiesz, z tą flagą.
Mhm. A, to e, punkt, punktujemy e, te memy od jeden do dziesięciu.
No, ja bym oceniał, tak, na, od jeden do dziesięciu, tak, no tutaj bym nisko dał, ale y, ten z kukułczym gniazdem wysoko mm, oceniłbym tak osiem, bo jak wiesz, Donald, dziesięć na dziesięć, tu dałbym osiem punktów.
Mhm. Dobrze. Ja bym nisko oceniał te takie, y, że y, z kogutami i z genami rosyjskimi. Mnie się nie podobają, one do końca są za, za wulgarne.
Nie?
Ja lubię takie bardziej ze smakiem, nie rosyjskimi.
A, ze smakiem to ten akurat. <laughs> Oba ze smakiem i z kogutem był ze smakiem.
I z tymi jeansami, tak tam.
To dobrze. To, to ja nie lubię <laughs> smaku ro-, rosyjskich kurczaków.
Zdecyduj się, czy chcesz smakować? Chcesz smakować tu Trumpa, czy nie chcesz smakować Trumpa?
A to nie, to Trump smakował, a nie smakowano mu.
Okej.
E, tu mam e, chyba wygenerowane przez e, A I i to chyba rosyjskie, bo Putin tą twarz ma dziwną strasznie.
Tu też bym nisko ocenił. Znaczy mało punktów, tak, słabe.
Nisko, takie słabe, nie?
Słabe.
Kolorowo jest, to prawda, ale słabo.
Jest, jest, tak, tak.
Tu mam e, Remember these guys, tu
Takie, tak. No tu wyżej, tu wyżej, no ale ten dywan, że tak powiem, sam w sobie, no to zdjęcie, gdzie oni te pokłony takie, to
no ale i widzisz, i tu to, z tą flagą, te bohaterstwo.
no wiesz, no tu ze wszyscy, wszystkim, nie? Tu trzeba niestety ocenić wysoko albo stety, tak, no.
Tak, tak. Mhm, mhm. Tak.
Mm, to też celny, trochę mniej, siedem, siedem na dziesięć, nie wiem jak ty.
Na dziesięć. Okej, a z tym klaunem jakbyś dał, ja dałbym dwójkę.
jeden, dwa, tak, słabiutko.
No, słabiutko. E, natomiast tu,
Tu już tak, okej.
tu tak abstrakcyjnie, no bo tu było te taco, nie? Trump always chicken out.
No, a tutaj, że dumny w, w, w ten farmer inspek-, ten, y, inspekcję przeprowadza, aha, o, cenny kurczak, okej.
Mhm, mhm.
Y, no tu trochę wyżej, tu trochę wyżej, chociaż no, też mi się wydaje, tak powiedzmy trzy na dziesięć, cztery.
Okej, okej, to ja teraz muszę usunąć, bo aż nam się nie mieszczą nowe obrazki.
Ojej, tu będziemy mieli jakiś długi program, się zapowiada.
E, tak. Obraz, obrazkowo. Nie, nie, po prostu końcówka mi się nie zmieściła, więc usuńmy kurczaczka e, i wstawmy kolejne e, memy. No i tu mam taki mem. Nie wiem, czy się załaduje, załadował się. Mm.
Zatem muszę jakieś chyba wyjaśnienie, bo chyba nie rozumiem go.
Wiesz co, wydaje mi się, że ochrony na kolana
No, żeby sobie kolan nie ten, okej.
są obdar.
No.
No i tu mamy tak z jakiegoś horroru piła, że takie, że jak u dentysty, że otwierasz, żebyś nie zamykał ust. No to jest znowu z Bereźni.
No. A, że się uśmiecha. To za skomplikowane, już się sam pogubiłem.
Nie, to, to nie jest. To, to, to chyba nie jest uśmiech.
<laughs> Nie, to sobie przekaz.
<laughs> Chyba nie jest uśmiech, ale drodzy widzowie, sami wyciągnijcie wnioski. E, kolejny mem, mem, który chciałbym ci pokazać. Się nie załaduje, jest za duży chyba. Spróbujmy jeszcze raz. Ten, ten mam nadzieję, że się załaduje. O. Art of the Kneel, czyli sztuka klękania.
Tak.
To mi się bardzo podoba, bo to jest w formie tej okładki książki.
Eee,
Takie, wiesz, jeszcze taka czcionka taka jak z Dzikiego Zachodu, nie?
tak.
Tam wiesz.
Nie no, tak, tak wyglądał oryginał tej Art of the Deal, właśnie ta czcionka taka była użyta, więc ja tu bym dał dyszkę za pomysłowość.
Tak, no.
I nie jest, tak, nie jest obsceniczna taka i tak dalej, dałbym dyszkę.
dziesięć na dziesięć? O. I to tak na jedno, nie? Że tak nie do końca.
Tak.
Zobacz, nie? Że tak, no.
No bo tu, no tak.
Mógłby na dwa, nie? Tam, a więc wiesz, jednak to jest jakiś art of.
Na raz, na dwa. Tak mi się skojarzyło.
Nie? Tam wiesz, taki przyklęk, ale niepełny.
Tak, tak, tak. No bo on też klaskał, wiesz, i to ten.
Tak.
Tu mi się podoba, bo on zawsze przydługi krawat ma, nie?
Tak, no to jest taka aluzja, tak, do tego, że tam, wiesz, wiązać nie potrafi tych krawatów.
Tak. siedem, osiem i że z tego czerwony dywan.
Mhm.
Dałbym. Dałbym, wydaje mi się, że ciekawe. No i następne tu fil-, filmowe, tak, pewna insynuacja, że, że się pocierali ci komboje w górach.
A, o, takie. Tak. To kow- kowbojów, tak, no.
No i tu na Alasce mniej więcej też.
To ła- mi się podoba, takie romantyczne.
Takie prze-, przeróbki filmowe zawsze są ciekawe, no bo coś ich łączy. Łączy ich jakaś ro-, jakiś rodzaj więzi. Nie mówimy, że to jest więź romantyczna. Być może łączą ich kompromaty, być może właśnie jakieś szantaże czy coś, ale być może po prostu taka sympatia do dyktatorów u Trumpa jest rozbudowana, więc okej. No i tu mam chyba zamiast tego Nobla. Nobel Peace Prize, że taka nagroda pokojowa be-, bez jajecznego.
A.
O, może to tak.
Okej, rozumiem.
Jak byś to ocenił?
No, że przykro by, byłoby tu Donaldowi.
Jakbyś czytał o sobie, nie? Wyobraź sobie, że to jest twoja twarz i ja tam z tyłu ci takie ten zakładam medale.
Że mi chcesz takiego pić?
No.
Dzynzola?
No i że tak ci z-, <laughs> takiego dzyncola złotego.
<laughs> Dzynzola, tak. <laughs> Złoty dzyndzol.
Złoty dzyncol dla Pawła.
Znaczy, jak ja bym dzynzola jakiegoś miał dzisiaj, to bym na ten dywan postawił. Mi się ten dywan jak gdyby najbardziej, myślę, że to tak mogło zaboleć. A więc dzisiaj złotego dzyndzola, bo ty to rozumiem ten sztuka klękania, to złoty dzyndzol byś został.
Mhm. Sztuka klękania wydaje mi się taka ciekawa, bo, bo jest celna po prostu.
Mhm. A ja, a ja ten dywan, wiesz, on sam w sobie po prostu był na tyle memiczny, że tu mogą yy, powstać i on na tyle celny i taki bolesny moim zdaniem, bo właśnie to Trump dążył do tego, żeby właśnie ten szacunek, wiesz, dla tego yy, amerykańskiego wojska, tak, przywrócić, no i
Mhm. No i jednym ruchem, nie?
niestety jednym ruchem pognębiać.
A może on nie odpowiadał za to?
A kto wydał ten? No jak nie odpowiadał?
Ale może on nie wiedział, że tam polecą ci żołnierze.
Witkoff mówi tak.
Ej, ej, ty, ty.
<laughs> I, i ty, i ty rozkładacie. No nie, no myślę, że to poszło akurat ten pomysł i ta oprawa, no która też można powiedzieć niezgodna z tymi protokołami, tak, no tam mieliśmy wiele złamań protokołu dyplomatycznego.
Nie no.
No widać, że to pomysły Trumpa, tak, no to tu sznyt, że tak powiem, no i jeszcze jakbym podejrzewał kogoś innego, no to Witkoff, że we dwójkę tak sobie, wiesz.
Mhm. Mhm.
No bo jeden i drugi, no tak, tak to wygląda, tak. No tutaj to zamiłowanie do takich, mm, takiej symboliki.
Nie wiem, czy słyszałeś wypowiedź Witkoffa, że Rosjanie oferują wpisanie do konstytucji, że oni żadnego państwa nie zaatakują.
Tak. <laughs> Już nigdy. <laughs>
To trzeba naprawdę być w tym szpitalu tam, żeby to łyknąć za, pra- za prawdę.
Tak, ale już jedną deklarację Amerykanie podpisali, co prawda nie Trump, ale inny prezydent, budapesztańską, i tam też gwarantowali te granice Ukrainy.
O. Mhm. Tak, tak. Ile razy można nabrać się na ten sam numer, nie? No to
A więc wiesz, co prawda Rosjanie też, nie? I Wielka Brytania tak swoją drogą, a więc no tam było kilka tych krajów. W związku z tym, no co ja mam ci powiedzieć, tak? No wydaje mi się, że ten dzyndzel, połowa dzyndzola w takim razie w tym odcinku idzie na dywan, a połowa dzyndzola na klękanie, na tym, tak, na jedno.
na kolano, tak, tak. My zapraszamy już na po, o, o dziewiątej.
O dziewiątej.
Wiadomości poważniejsze.
Nie rozpędzaj się.
Nie, bo chciałem powiedzieć poważne z jednocześnie z popołudniowym, tak.
A.
E, zapraszamy i dajcie znać, czy mamy szukać takich memów, czy one są nie za dobre, bo niektóre były takie sobie, no ale Trump, Trump oglądał wszystkie, więc chcieliśmy, chcieliśmy wam,
No. Wszystkie. I wszystkie go piekły. Tak.
no, czy, może któreś go rozbawiły.
No nie był zadowolony.
Właśnie, myślisz, bolą go bardziej te, gdzie on tam ocieka e, różnymi takimi, czy to traktuje tak, e, że a ludzie są głupi, ale takie Art of Nil bardziej go boli, bo to jest takie uderzenie w ego, takie bardziej.
Nie, no myślę, że bolą te, które... No właśnie nie wiem. No i ja bym obstawiał, że to go może boleć, ale no myślę, że ten dywan go boli, tak? I to witanie.
Mhm.
Myślę, że te poważne komentarze też go bolą, tak?
Chciałem ci powiedzieć, że na oficjalnej stronie Białego Domu, jak jest ta relacja z witania, to zostało uściśnięcie dłoni, ale jak Putin podchodzi do Trumpa i ten klaskał, to ten fragment wycięli.
No.
Tak?
Że, że, że źle to wy-, wyglądało, tak, jak klaskasz zbrodniarzowi, to, to niedobrze to wygląda i ten fragment jest wycięty.
Tam cenzura, że nie klaska.
Dobrze.
No mówiłem, no zostanie to gdzieś zapamiętane, no jak widzimy, najszybciej jest to zapamiętywane w memach, one zostaną, no bo ich nikt nie usunie, chyba że cenzura będzie w Stanach Zjednoczonych, na razie się na to nie zapowiada. My zapraszamy na godzinę dziewiątą, a na ministerstwie widzimy się jutro.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.